Powiedz, czy interesujesz się modą?
Tak, interesuję i zajmuję również zawodowo.
Tak właśnie myślałam. W jaki sposób?
Tworzę wraz z Monią Szczuką markę Kiss The Frog. Polecam witrynę www.showroom.pl, tam można znaleźć nasze rzeczy, tudzież w stacjonarnych butikach w Secret Life na Polnej i w Odzieżowym Polu na Mokotowskiej. I bardzo zapraszamy, skoro się podoba.
To opowiedz w takim razie, co jest twoim ulubionym teraz trendem na jesień? Czego ty sama szukasz? Co lubisz widzieć na ludziach?
Może nie co jest ulubionym trendem, ale to co my najbardziej lubimy i staramy się też robić, to są przede wszystkim właśnie takie luźne, swobodne, wygodne, nonszalanckie rzeczy, ale nie pozbawione kobiecości, bo to też ważne.
A przyglądasz się ludziom na ulicy, jak wyglądają?
Oczywiście, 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 bo to niezmiennie też jest inspirujące. Uwielbiam. No to zresztą robimy to nieustannie. Jest bardzo dużo bardzo fajnie wyglądających ludzi, którzy naprawdę są inspiracją.
A czy masz w Warszawie jakieś ciekawe adresy? Nie wiem, może kupujesz w lumpeksach, może kupujesz w butikach internetowych.
Jeśli chodzi o takie właśnie vintage, na przykład butiki, bardzo fajny jest, nie wiem jak się nazywa, Vintage Shop chyba, to jest internetowy butik. No fajnie też, że powstają u nas, że sprowadzane są nowe marki, American Eagle, tak, i tym podobne. No jest trochę takich miejsc, które na pewno godne są odwiedzenia.
Ale jest coś takiego, co cię rzeczywiście razi w stylu ubierania Polaków? Jakiś taki jeden element?
Tak najbardziej, no to właśnie jakaś nijakość, jeśli się pojawia i taki brak fantazji, brak zabawy modą, tak? Jeśli to wszystko jest zbyt poważne, zbyt ułożone, nudne, to nie. Proponuję się bawić. <laughs> Od dołu Topshop, <laughs> buty, spodnie H&M, tunika Kiss the Frog, bluza Kiss the Frog. Torba Stradivarius.